Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to fundacja żebracza. Część wyżebranych pieniędzy na sprzęt dla państwowych szpitali przeznacza dyrygentem tej plugawej orkiestry jest pan Jerzy Owsiak, który do anarchii zachęca słowami: rób ta, co chce ta, rób ta, co chce ta. Pan Jerzy Owsiak robi to, co chce. Pan Jerzy Owsiak to obłudnik, gdy żebraczy inny jest, do miłości zachęca i koncerty muzyczne organizuje, na których wraz z tą plugawą fundacją do krzywdzenia polityków nawołuje, wulgarnych słów nie żałuje. Pan Jerzy Owsiak wspiera mordowanie dzieci nienarodzonych. Pan Jerzy Owsiak rasistowski festiwal tylko dla zaszczepionych zorganizował, do terrorystów covidowych dołączając. Pan Jerzy Owsiak użebranymi pieniędzmi wsparł zbrodniczy kijowski reżim mowy w Odesie i Przewodowie. Pan Jerzy Owsiak w politykę się angażuje, użebranymi pieniędzmi wsparł popapraną Koalicję Obywatelską, udając, że przestępcą walczy. Koalicja Kokio Obywatelska się odwzajemniła. Państwowe pieniądze ukradła i wielką orkiestrę, i wielką orkiestrę świątecznej przemocy wsparła.